Cześć, sianko, witajcie, witam was bardzo serdecznie w nowej grze u mnie na kanale z ETS ogólnie dwójki, ale co, widzowie, nie jest to żadna ogólnie jakaś nowa gra, tylko ogólnie powrocik po roku tak naprawdę, no bo ogólnie rok czasu minęło praktycznie jak ta gra była u nas na kanale, co? Ale co, na samym wstępie zostawcie 20 łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z tej ogólnie gry, a może i więcej odcinków tak naprawdę będzie, być może i tak, ale co? Najpierw musicie ogólnie pokazać, że chcecie tak naprawdę tą grę u mnie na kanale, więc no, co? Kto jeszcze nie subskrybuje kanału, no to niech zasubskrybuje, bo lecimy do końca roku po 3200 subskrybentów, więc zostawcie tego suba i wyślijcie ten filmik koledze lub koleżance, żeby jak największe grono go zobaczyło. Co? Napiszcie hashtag ciężarówka, a ja wam przypnę serduszko, albo nie, koparka, napiszcie hashtag, to ja wam przypnę serduszko i wpadajcie na grupę na Discordzie, który jest podana w opisie, bo tam lecimy po ileś tam osób, więc no. A my nie przedłużając, widzowie, co? Odpalamy ciężaróweczkę i jedziemy tak naprawdę tą koparkę zawieźć tak naprawdę na swoje miejsce, no bo i tak mamy 248 km do przejechania, więc to nie jest jakoś tak naprawdę mało, tylko to jest bardzo dużo, więc no, my sobie widzowie jedziemy za ciężarówkę ogólnie zawieź, ogólnie mamy też zimę, więc no, my jak to świąteczny odcinek też wam widzowie życzę wesołych świąt Bożego Narodzenia, tak naprawdę spędźcie ten czas z rodzinką tak naprawdę. Też możecie napisać, jakie prezenty dostaliście pod choinkę, więc no. Co, my sobie jedziemy sobie w traskę. No tak patrzę, że szybko tak naprawdę to nam bardzo leci, więc no. Sobie widzowie, gdzie my ogólnie jedziemy? Na Poznań, oczywiście na Poznań, miasto doznań, jak to mówią. Ciekawe, czy my ten samochód ogólnie wyprzedzimy, więc no, tak patrzę, że te kilometry tak naprawdę nam faktycznie szybko idą. Ciekawe, w ile minut ja się ogólnie wyrobię. Wyrobię tak naprawdę, ale to się ogólnie zobaczymy, więc no. Jedziemy sobie widzowie dafem, mamy zimę, koparkę sobie bierzemy jedną. Tak szczerze to nie mam pojęcia, gdzie ja tą koparkę ogólnie wiozę. Na pewno gdzieś tak naprawdę Dwa uszkodzenia ciężarówki, fajnie, fajnie, dobra, fajnie ogólnie, dwa uszkodzenia ciężaróweczki. O to ogólnie mi chodziło, wypadek, wypadek, kolejny odcinek ogólnie same wypadki, więc no, bardzo, bardzo ogólnie realnie ogólnie gram, dobra, ogólnie, czekajcie widzowie, ja sobie ogólnie światło włączę, tylko jak tutaj światło, dobra, światło się tym, wycieraczki sobie wyłączymy, no bo po co nam te wycieraczki, światło widzowie trzeba włączyć, żeby ogólnie mandatu jakiegoś tam nie dostać. Czerwone światło, dobra, jedziemy sobie, nie ma co tak naprawdę, przepisy trzeba łamać tak naprawdę, bardzo nierealna ta gra jest, ale co? W sumie ta gra jest realna, tylko my gramy ogólnie nierealnie, jedziemy ogólnie po nocy, ale co my, no patrzcie widzowie, jak to się robi, tak to się jeździ, tak to jest widzowie kierowca bombowca, ja jestem tak naprawdę, więc no. Tak patrzę, że w ogóle te kilometry szybko idą na rondzie ogólnie prosto, ale gdzie, dobra, jednak widzowie nie na rondzie prosto, więc no. Sobie jedziemy, też możecie napisać, czy byście chcieli, nie wiem, więcej odcinków ogólnie z tej serii tak naprawdę, bo ja tak naprawdę mogę nagrywać tak naprawdę więcej odcinków z tej serii, ale to ogólnie musicie ogólnie napisać tak naprawdę, no bo ogólnie fajny ogólnie taki widzowie powrocik do tej gry tak naprawdę, no bo ja w tą grę tak naprawdę nie grałem, nie wiem, 4 miesiące, więc to jest ogólnie sporo czasu. Dobra, wyhamowałem, już chciałem jechać na wprost, ale w ostatniej chwili zobaczyłem, że jest koniec mapy, więc no. Tak teraz patrzę, że trochę, no, szybko nam ogólnie to zleci, już mamy 28 km przejechane, więc jest ogólnie bardzo dobrze. Teraz jeszcze 200 km, 221 dokładnie kilometrów trzeba przejechać i będzie ogólnie bardzo fajnie, więc no, ale i tak widzowie autostradką, no to bardzo szybko ogólnie polecimy. Ale noc tak naprawdę, ciekawe czy da to ciężarówka radę pod tą górę, ale lód jest ogólnie na drodze, ciężarówka się ślizga tak naprawdę. Ledwo co wjechała tutaj, ale co? Sobie jedziemy, tutaj ktoś nie odśnieżył drogi ogólnie nam, ale to źle bardzo. Co? I teraz jedziemy sobie prosto autostradką, autostrada. Więc no, my sobie jedziemy, lusterka, widzę, samochody z tyłu za nami jadą. Tutaj w ogóle nie jest odśnieżone, tak patrzę, ale no niestety widzę, zima jak to zima. Zaskoczyła kierowców tutaj, dobra. Przynajmniej zimę widzę w farmingu, znaczy w ETS-ie można mieć tak naprawdę, bo No, w ETS-ie ogólnie można mieć zimę, no bo w realu ogólnie zimy ogólnie nie ma w ogóle. Więc no, co, lód jest na drodze, ale my ogólnie sobie jedziemy szybko, tam 90 na godzinę maksymalnie ile jest, dobra. Tutaj widzę coś takiego trzeba ogólnie zrobić. I tutaj tak patrzę, że to jest płatne te autostradki, no to trochę taka lipa, ale to nasz ogólnie szefuncio zapłaci. Jedź, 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 jedź. Płatne autostradki, otwieraj ten rogatkę i jedziemy dalej tak naprawdę na wycieczkę. Więc no, aha, dobra, ja widzę tutaj jedziemy dalej na wycieczkę, sobie zabierzemy miesiąteczkę, jak to mówią, więc no. Co, sobie jedziemy, ale tak patrzę, że szybko to tak naprawdę nam te kilometry schodzą tak naprawdę, więc no, co, sobie jedziemy świeczko, ile tam było kilometrów? Już tak szczerze nie pamiętam, ale co? Sobie jedziemy nadal. Ciekawe, kiedy ogólnie będzie zjazd z tej autostrady tak naprawdę płatnej. Też napiszcie, czy jak będzie ten kolejny odcinek, no to mam grać realnie, czy tak jak ogólnie teraz mam. Tak jak ogólnie teraz mam grać, ale to napiszcie tak naprawdę. A i też napiszcie, czy mam ogólnie wyłączyć limity do 90 na godzinę tak naprawdę, no bo ja sobie mogę ten limit tak naprawdę wyłączyć i mogę jechać tu, nie wiem, 140 na godzinę, więc no, bardzo szybko, ale to myślę, że to fajnie by wyglądało tak naprawdę, więc no, sobie jedziemy. Tam ogólnie policja stoi, ale dobra, my się policji nie boimy ogólnie, my się policji nie boimy. Dobra, cześć, cześć panowie, kogoś zatrzymali tak naprawdę, ale nas w ogóle widzowie nie zatrzymają, no bo my jesteśmy szybcy tak naprawdę, więc no. Co, my sobie jedziemy, stacja benzynowa z 200 metrów, więc sobie widzowie, gdzie tu się pchać samochodzików tak naprawdę. Co, też widzowie mamy też ten odcinek, widzicie, drugi dzień świąt tak naprawdę, więc no. Coś tam ogólnie święta widzowie już tak naprawdę za nami, w drugi dzień świąt. Co, ja to nagrywam ogólnie przed świętami parę dni wcześniej, a nawet i więcej niż parę dni, więc no, ale to trzeba ogólnie ponagrywać, no bo żeby te odcineczki byli. Szczecin, Wrocław, więc sobie jedziemy, ale tak szczerze to już szybko my tak naprawdę dojedziemy do miejsca docelowego, no bo już mamy 160 km, więc jest ogólnie bardzo dobrze, więc no my sobie jedziemy. Szkoda, że tutaj muzyki sobie nie mogę sobie włączyć, no bo jakbym włączył muzyczkę, no to tak naprawdę by byli prawa autorskie, a tego by nikt nie chciał.
Ale co, sobie jedziemy tutaj, ale człowieku, ale to fajnie wygląda tak naprawdę. Te drogi tak ten, odśnieżone, tutaj zima, co to jest, autostrada czy nie? Nie no, autostrada, dobra. Co, my sobie jedziemy, tam jedzie jakiś autobus ogólnie chyba. Czy nie ma w ETS-ie autobusów? Chyba są w ETS-ie tak naprawdę autobusy. To chyba jedzie autobus albo tir? Nie, nie wiem, ale zaraz sobie go wyprzedzimy i zobaczymy tak naprawdę. Dobra, to chyba jedzie... Ta, nie, tir to chyba jedzie, czy autobus? Tak nie widzę. Nie, autobus to jedzie, autobus, autobus, dobra, wyprzedzamy autobus, widzowie, autobus, czyli dobrze mi się ogólnie wydawało, że to jedzie autobus, ale co, my i jedziemy tak naprawdę, my co, wyprzedzamy, widać kierowcę? Chyba nie będzie widać tak naprawdę kierowcy, po ciemku oczywiście i jedziemy, taka pierwsza widzę traska ogólnie po ciemku, ale myślę, że to ogólnie fajnie wygląda, jest ogólnie 18:53 godzina i ja cię kręcę, a już jest tak naprawdę tak ciemno, więc no, my sobie jedziemy, aha, tutaj jest zjazd z autostrady płatnej, więc jest ogólnie bardzo dobrze. Dobra, dobra, na razie policja. Policję skasowaliśmy tak naprawdę, ale co? Sobie jedziemy tutaj, pobór 52 na godzinę. No mój pracodawca ogólnie zapłaci, zgadza się, no bo ja nie zamierzam płacić, no bo i tak mam na minusie tyle. Autobus kolejny? Ty, kolejny autobus, czy tamten już ten? Ty, to ten autobus co był, dobra, jedziemy sobie widzowie. Wyprzedzamy autobusika, jak się rozpędzimy. Tutaj ten samochód, robimy z nim coś takiego. Jedziemy sobie, nie, to jest widzowie inny autobus, no bo tamten był fioletowy, a ten jest ogólnie biały, więc no, mamy 112 km do przejechania, więc to szybko ogólnie bardzo mija, więc no, my sobie jedziemy. Ciekawe, kiedy będzie zjazd, no bo troszkę widzowie już jest takie monotonne, ale w sumie na tym gra tak naprawdę polega, żeby... Tak teraz patrzę, że chyba jesteśmy w Niemczech, więc tutaj sobie coś takiego. Samochód skasowaliśmy, ale to nic ogólnie się nie stało, więc no. Co, my sobie jedziemy ogólnie Dafikiem. Jakaś to i jakoś to się tak naprawdę ta droga się nam ciągnie tak naprawdę. Co, my sobie Dafikiem sobie jedziemy. Tutaj nic w lusterkach nie jedzie, nic z tyłu. Co, mam? Ty, 92 km, matko boska, jak to szybko minęło. To tak szczerze, to mogłem jednak sobie wziąć tak naprawdę na większy dystans, nie wiem, zlecenie jakieś 300 km, ale w sumie z jednej strony, czy robić taki dłuższy odcinek z ETS-em, to tak średnio bym powiedział, no bo 20, no bo to jest, widzowie, tak 15 minut max ogólnie z tego ETS-u można zrobić oczywiście odcinek, ale nie więcej, no bo jak więcej, no to troszkę, widzowie, za długi tak naprawdę byłby ten odcinek i tak średnio by się chciało go obejrzeć. A tak to jak jest odcinek 15-minutowy, no to się ogólnie bardzo fajnie tak naprawdę ogląda i chce się tak naprawdę to oglądać, więc no. Co, my zaraz tak patrzę, widzę, że dojedziemy ogólnie do miejsca docelowego. Ciekawe, ile ja minut tak naprawdę tą traskę ogólnie pokonałem, bo jestem bardzo ciekawy, ale zgadłem, widzowie, że jesteśmy tak naprawdę w Niemczech i tak teraz patrzę, że ten ruch jest jakiś mały tak naprawdę. Mały ten ruch jest. Hamburg, dobra, jedziemy. Teraz patrzę, że tutaj chyba zjazd zaraz będzie. Nie, albo może i nie będzie zjazdu. Nie, w sumie zjazdu ogólnie widzę, nie będzie, pomyliło mi się coś. Tutaj coś takiego trzeba jechać i sobie jedziemy. 48 km nam jeszcze zostało, więc jest ogólnie bardzo dobrze, więc no, coś takiego. Jedziemy tutaj, tak, tutaj sobie zjeżdżamy i sobie jakoś tam jedziemy sobie tak naprawdę. Samochodzik jest tam, my sobie widzowie musimy, nie, tutaj są 4 pasy ruchu, więc jest ogólnie, bo co ten samochód skręca? Aha, dobra, my też widzowie skręcamy, dobra. Jedziemy za tym samochodem. 33 km, matko boska, jak to szybko minęło. Faktycznie. Ale to w ogóle tutaj, o dziwo widzowie, w tym odcinku jest mało wypadków tak naprawdę, więc jest ogólnie bardzo dobrze. Ale samochody ogólnie są skasowaliśmy i to dużo. Co my sobie jedziemy. Jak widzowie zjechaliśmy tak naprawdę, no to pewnie zaraz będzie jakiś zjazd. Więc jest ogólnie bardzo dobrze, ale tak patrzę, że tak będzie zaraz widzę jakiś zjazdek. Zjazdek do jakiegoś, nie wiem, do jakiegoś miasta tak naprawdę. Ciekawe, co to za miasto. Bardzo fajnie, bardzo fajnie, dobra. My to chyba musimy jechać to tam do końca, czy nie? To, no ale tam do końca musimy ogólnie jechać, dopiero ogólnie zjedziemy, czyli to można powiedzieć, że tak naprawdę to nie jest autostrada tak naprawdę.
I to jest tak jakby taka droga, no chyba, że to jest jakaś autostradka. Nie wiem, w sumie zaraz ogólnie zobaczymy, czy to jest autostrada, czy to jest droga. Bo ja już się sam powoli tak naprawdę gubię, więc no sobie jedziemy, ale tak patrzę, że tutaj jakiś skręt, nie, to jest ogólnie no, autostrady, no to zaraz będzie ogólnie koniec, więc ta autostrada się tak naprawdę kończy za chwilę, więc no zaraz pewno będzie zmniejszenie pasów, więc jest ogólnie bardzo ogólnie, nie, tu jedziemy tutaj przez tunel, my jedziemy, ja cię kręcę, przez tunel my jedziemy. Pierwszy raz chyba widzowie ja jadę przez tunel ogólnie w ETS-ie. Napiszcie, czy wy też ogólnie w ETS-ie, czy wy i jeździliście już przez tunel w ETS-ie, czy nie. Napiszcie ogólnie w komentarzu. Ja sobie co, jedziemy tak naprawdę. Tutaj zaraz tak patrzę, że będzie chyba zjazd jakiś. Policja stoi, ale my widzowie policji się nie boimy. Wypadek jakiś jest tutaj, dobra, na razie. A, wypadek jest tutaj, więc jeszcze źle pojechaliśmy. Dobra, w sumie dobrze ogólnie pojechaliśmy. No w sumie mogliśmy widzowie pojechać, którędy my powinniśmy pojechać, tak szczerze to nie mam pojęcia, którędy, ale co, jedziemy sobie tędy, 8 km nam jeszcze zostało, tam chyba by było widzę krócej kilometrów, ale nie spojrzałem się ile nam kilometrów zostało, ale chyba 6, jak się nie mylę, więc no. Ale tutaj 8 km mamy do przejechania, światła. My tak naprawdę widzowie nie będziemy czekać na zielone światło, no bo to czas to pieniądz, jak to mówią, więc no, my co, my jedziemy sobie na wprost. Pierwszy, nie, Berlin. Od tej strony tak naprawdę pierwszy chyba raz jadę, no chyba że tak zima widzowie działa. W tym ETS-ie, że nie poznaję tego Berlina tak naprawdę, więc no, co, sobie jedziemy i zielone światło mamy. I co, wjeżdżamy sobie tutaj, 5 km nam zostało do miejsca docelowego. Ale to miasto ogólnie fajnie wygląda, tak jak przez ten śnieg tak naprawdę, więc fajnie to wygląda to miasto. Nie, tutaj nie będziemy skręcać, ale tutaj ogólnie będziemy zaraz ogólnie skręcać, dobra. I tu skręcamy. I jedziemy tak naprawdę, więc no. Aha, uszkodzenie naczepy, 2%. Coś tam tej ciężarówki uszkodziliśmy, ale to nie za duża ciężarówka, widzowie, co? Trochę została uszkodzona, ale tutaj Matka Boska. Tutaj jedziemy sobie.
To zaraz będzie, widzowie, zakręt i zaraz ogólnie wjeżdżamy ogólnie w to. Sobie tutaj jedziemy. Też co? Tutaj też coś takiego, dobra. Tutaj tak. I sobie jedziemy tutaj, matko bosko, czekajcie, tu sobie, widzowie, w samochodziku, dobra, patrzcie, widzowie. <laughs> Samochód skasowany, tak, tak to można jeździć. 50, my jej więcej ogólnie jechaliśmy, ale to nic nie szkodzi tak naprawdę. Co jest? Aha.
Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye.
Podchodzi, widzę, do serwisu.
Do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. I wrapped it up and sent it with a note saying I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kiss me now, I know you fool me again.
Jak to odczepić tak naprawdę? Czekajcie.
The very next day, you gave it away.
Przyczepiłem, widzę, sobie odczepił.
Someone special.
O. O, ale tutaj wypadek i ja cię kręcę. Ale tutaj się dzieje tak naprawdę, widzowie. Dobra, niech sobie ten jedzie. Ten wariacik. Co, a my sobie tak naprawdę wytyłujemy coś takiego i sobie zaraz tak naprawdę poradzimy, więc czyli będzie ogólnie dobrze. No bo do serwisu tak naprawdę jest spora droga tak naprawdę, więc trochę tak średnio, więc no my sobie coś takiego zaraz podczepimy przyczepkę i mam nadzieję, że sobie damy jakąś radę. Dobra, coś takiego i zaraz będzie podczepiona przyczep ta laweta. O. Rozprzęglanie i sobie, o, no i dobra, o, daliśmy sobie radę. Aha, tutaj po co my tak w ogóle walnęliśmy? Nie mam pojęcia tak naprawdę. Więc no, jest troszkę tego ogólnie. Jeszcze nie ten pojechałem. Fajnie, ogólnie, bardzo fajnie. Pomyliłem się ogólnie, widzę drogi, pomyliłem. Nie.
Jest dobrze, jest dobrze tak naprawdę. Jest realnie bardzo. Jest bardzo realnie tak naprawdę, widzowie. Bardzo fajnie, dobra. Tutaj sobie wykręcimy. Aha, dobra, wypadek, fajnie. I sobie pojedziemy tak naprawdę w drugą stronę. Ja tak naprawdę... Ale uszkodzenie ciężarówki nam się tak w ogóle zmienili, ale to ten tak naprawdę wygląda, więc no. I sobie co, my jedziemy sobie do końca. Tutaj coś takiego i wjeżdżamy sobie tutaj i co, my sobie jedziemy tą stroną i mam nadzieję, że podczas normalnej gdzieś to grozi uszkodzeniem, dobra. Wyłączę i tędy trzeba ogólnie wjechać i no niestety zaraz będzie ogólnie koniec tej trasy tak naprawdę, więc no tutaj coś takiego i dobra, enter. W sumie zagrajmy bezpiecznie tutaj. Gdzie to zaparkować? Tutaj coś takiego, gdzie to ogólnie ja mam zaparkować? Bo nie mam pojęcia, gdzie ja to widzę mam zaparkować tak naprawdę. Aha, czyli tutaj muszę ogólnie cofnąć, więc no. Co, my cofniemy, widzowie, i za chwilę. Czyli widzowie, przywieźliśmy tą koparkę na jakieś wysypisko tak naprawdę. Nie wiem, soli czy czegoś tam. To jest chyba sól, chyba nie, to jest coś ogólnie dla zwierząt oni robią i koparkę ogólnie potrzebowali. Więc no, sobie ogólnie cofamy, dobra. Tutaj sobie coś takiego cofniemy. Jest ogólnie bardzo dobrze i ciekawe, ile za to zlecenie tak naprawdę zarobimy, bo obstawiam, że niedużo za ten wypadek ogólnie, więc no. Aha, zadowalająco. Zadowalająco, tutaj 3000 zarobiliśmy, więc ogólnie jest bardzo ogólnie dobrze, więc co? W tym odcinku ogólnie sobie będzie już na tyle. Widzimy się już w kolejnych odcinkach u mnie na kanale już za 2 dni. Co? Na razie, cześć!